Spotkaliśmy się w hostelu Lewiatan. Ponure miejsce. Przyszedł z kilkoma monetami, które bardzo mnie interesowały. Usiedliśmy przy czerwonym stole. Potem ze starej walizy wyjął małe, białe puzderko. Były w nim moje skarby. Na koniec powiedział, że muszę tylko od tych monet odprowadzić 23% podatku. I było po zawodach.
Przemysław Staciwa, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym, 15. już odcinku Niszczarki Podatków. A dziś porozmawiamy o tym, jak z pozoru jeden mało istotny trybik może wprawiać w ruch znacznie więcej mechanizmów gospodarczych. Od dłuższego czasu mam takie wrażenie, że środowisko naturalne w pewien sposób mocno przypomina system gospodarczy, system ekonomiczny, bo gdy wyciąć w pień niewielką roślinkę lub wybić doszczętnie małe Bogu ducha winne zwierzątko, to nie jest tak, że będzie to wyizolowana sprawa. To pociąga za sobą szereg konsekwencji. Brak pokarmu dla zajęcy to mniej zajęcy, mniej zajęcy to mniej lisów żywiących się zającami i tak dalej. Podobnie w gospodarce. Podwyższamy dany podatek dla wąskiej, wydawałoby się, grupy społecznej, a może to mieć wpływ i rezonować na wiele innych środowisk, sektorów i branż. Tak jest właśnie w przykładzie, który dzisiaj omówimy, mianowicie w temacie ograniczenia korzystania z VAT marży dla handlujących przedmiotami kolekcjonerskimi.
Zachęcamy Państwa do dalszego wspierania Wolności w Remoncie i Warsaw Enterprise Institute za pośrednictwem Patronite'a.
We wrześniu tego roku do Komisji Finansów Publicznych trafił rządowy projekt nowelizacji ustawy o VAT. Szturmem przeszedł przez Sejm, po miesiącu było już po trzecim czytaniu i przekazaniu dokumentu marszałkowi Senatu i prezydentowi, a prezydent podpisał ustawę 20 listopada. W życie wejdzie ona już 1 stycznia przyszłego roku. Co to oznacza? Zmiana ogranicza możliwość stosowania procedury VAT marża dla importowanych kruszców. Do tej pory były one objęte przy imporcie stawką w wysokości 8%. Dla wyjaśnienia lub przypomnienia, VAT marża pozwala na naliczenie podatku jedynie od różnicy między ceną zakupu a sprzedaży. Chodzi o produkty kolekcjonerskie, głównie monety, antyki, dzieła sztuki. Po zmianach stawka opodatkowania wzrośnie z 8 na 23%. Proponowana zmiana jest pokłosiem wymogów nakładanych na państwa członkowskie przez Unię w ramach tzw. dyrektywy VAT. Polski ustawodawca tłumaczył, że chodzi tu o, cytuję, Uproszczenie obowiązków administracyjnych dotyczących VAT dla małych przedsiębiorstw, które prowadzą działalność w różnych państwach unijnych. No to rzeczywiście pięknie uprościli. Przecież w Polsce funkcjonują firmy, które rejestrują się pod nazwą mennicy. Oczywiście nie jest to państwowa mennica, są to przedsiębiorstwa, które pod tym hasłem prowadzą swoją działalność gospodarczą polegającą na hurtowym sprowadzaniu do kraju kolekcjonerskich monet, czy to z Australii, Kanady, z RPA. Sprowadzając tak duże liczby monet w kategorii kolekcjonerskie, odprowadzają właśnie w Polsce podatek do tej pory na poziomie 8%, korzystając właśnie z VAT marży. A jak będzie za chwilę? Już wyjaśniam. Wspomniane uproszczenia i ujednolicenia mają szereg konsekwencji. Po pierwsze, odejście od procedury naliczania podatku od różnicy między ceną zakupu a ceną sprzedaży zniechęci Polaków do inwestowania w te aktywa, a zatem do działań proprzedsiębiorczych. Zgodnie z publikacją Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie pod tytułem Polak Inwestor, ta publikacja ukazała się w ubiegłym roku, udział kruszców w portfelu deklarowało prawie 46% inwestujących Polaków. No, ciekawe, jak będą wyglądać te wyniki procentowe pod koniec przyszłego roku. Po drugie, 17 października, gdy trwało sprawozdanie komisji dotyczące tej ustawy, swoje stanowisko przedstawił Związek Pracodawców i Przedsiębiorców. I ZPP wskazał na to, że ustawodawca idzie dalej niż wymaga tego unijna biurokracja. Zastosowano zatem tak zwany mechanizm goldplatingu, czyli surowsze wyjście poza odgórnie narzucone ramy. Po trzecie, zmiana i obowiązek naliczania VAT-u od całej transakcji zmniejszy zyskowność procesu, a więc najpewniej doprowadzi do załamania się zainteresowania produktami kolekcjonerskimi. Alternatywą jest wzrost szarej strefy, a przecież jedno drugiego nie wyklucza. W Niemczech na przykład w 2023 roku po wprowadzeniu analogicznych przepisów poziom inwestycji w monety i inne tego typu produkty spadł o 73%. Podsumowując, pod płaszczem unijnych uproszczeń i ujednoliceń utrudnia się życie coraz to nowym grupom społecznym. Teraz padło na inwestorów, kolekcjonerów. Odbiera się im możliwość zyskownego zabezpieczenia kapitału i ogranicza formę jego kumulacji. A przecież tego typu inwestycje to nic innego jak ochrona przed skutkami inflacji. Ta wciąż jest wysoka. GUS podał, że w tym miesiącu wynosiło na 4,6 punktu procentowego. Zatem władza utrudnia obywatelom możliwość ochrony przed zjawiskiem, za który w dużym stopniu przecież odpowiada. Poprzez rozdęty aparat biurokratyczny, nadmierny deficyt budżetowy, dalsze zadłużanie się czy rozbudowywanie programów socjalnych i tak dalej.
Socialists don't like people.
No ale to nie wszystko, bo wspominałem na początku, że w gospodarce jest jak w przyrodzie. Bo jeśli u nas stawka opodatkowania wzrośnie z tych 8% na 23%, to stanie się ona wyższa niż we wspomnianych Niemczech, gdzie po podwyżce wynosi 19%. Import produktów takich jak kolekcjonerskie będzie rozwijać się tam, gdzie jest taniej. Do tej pory opłacało się sprowadzać monety przez Polskę i tam płacić podatek. Teraz bardziej korzystnie będzie przez Niemcy. Lepiej by w Polsce płacono niższy podatek, czy w Niemczech wyższy. I to jest właśnie podobieństwo ekosystemu naturalnego i gospodarczego. Jedno wpływa na drugie. Być może naszemu ustawodawcy zabrakło wyobraźni, by zauważyć, że ten łańcuch przyczynowo-skutkowy zachodzi. Wiele się zmienia, ale parafrazując sportowe porzekadło genialnego niegdyś angielskiego piłkarza Gary'ego Linekera, można pół żartem, pół serio powiedzieć, że na końcu i tak wygrywają Niemcy.